Siemano. Dzisiaj taki szybki film będzie prawdopodobnie, jeżeli nic się nie przedłuży. Wczoraj wrzuciłem film właśnie dotyczący właśnie mojego konta, które odzyskałem. Tak naprawdę, kurczę, no serio, tak się cieszę z tego, nie? Kurczę, no mówię to już drugi raz, nie? W tamtym filmie też to mówiłem, ale naprawdę jest to dla mnie bardzo ważne, bo konto mam tak naprawdę od pierwszego sezonu, pierwszego rozdziału. Więc no jest to kawał jakby historii, ale już pomijając ten fakt. Po pierwsze, mam nadzieję, że tym filmem, który nagrałem wczoraj, pomogłem jakiejś ilości osób. Bardzo się cieszę, bo z tego co widziałem, to no jest 170 wyświetleń chyba, jakoś tak. I wyświetlenia miniatur to jest prawie 5000, więc serio, bardzo się cieszę, że taki jest odbiór tego. Mam nadzieję, że naprawdę dużo osób przez to odzyska swoje konta stare, czy to jakieś ostatnie, które zostały ukradzione. Naprawdę jest to spoko, jakby, w sensie jakby spoko jest to, że jakby mogę jakby pomóc wam w jakimś stopniu jakby odzyskać wasze konta, no bo jeżeli ja dałem radę, a miałem tak naprawdę bardzo mało, mało informacji, no to jesteście w stanie wy też to odzyskać. No więc kurczę, naprawdę fajnie, nie? Kurde, tak się cieszę z tego, <laughs> że odzyskałem to konto i mogę wam pomóc też jakby odzyskać to konto i jest to właśnie wersja 2024, no piąty prawie. Bo ostatni jest tam jakiś film, z tego co tam też patrzyłem na YouTubie chyba z tego roku, czy z tamtego jeszcze, ale to jakby tam widziałem jakiś filmik, gdzie ktoś mówi, żeby wpisać do nich na live czacie. Pisałem do nich na live czacie chyba 3-4 razy i cały czas mi odpisywali, że nie jest jakby live chat jakby nie jest od rozwiązywania tych spraw i mam jakby wysyłać zgłoszenia na no po prostu w tą rubryczkę odzyskaj konto, nie? No i chciałem ogólnie dzisiaj jeszcze tylko powiedzieć, że za serio, jeżeli ktoś czegoś nie ogarnia, czegoś nie rozumie, to zapraszam właśnie na Discorda. Discord jest w opisie, z tego co widziałem, to już jedna osoba do mnie napisała, ale jeszcze mi nie odpisała, bo ja no staram się patrzeć cały czas na tego Discorda, żeby wam też pomagać, ale nikt nie napisał, oprócz tej jednej osoby chyba, albo to jest ktoś inny, nie wiem. Jeśli chodzi o maila, to mail będzie za jakiś czas, przypnę w komentarzu w tym pierwszym filmie i w tym drugim też. Jeszcze tego maila muszę ogarnąć, ale na razie nie mam czasu, tak myślę, że może w piątek to ogarnę, zobaczymy. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że prawdopodobnie będę robił też live na tym kanale, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Bo kurczę, serio, no lubiłem grać w tego Fortnite'a. Ostatnio właśnie przez to też miałem przerwę miesięczną, a ogólnie to też już nie gram od 2-3 miesięcy, ale chciałem właśnie wrócić z tej okazji i też właśnie może zrobić jakiegoś live'a. Znaczy ja mam jakby doświadczenie już, jeżeli chodzi o live'y takie tam, bo mam swoje konto, które ma już 1,5 tysiąca subów.
Ale ja aktualnie jakby go nie używam, bo tam to jakieś fałszywe suby były przez jakichś takich, jakby to powiedzieć, mikrofanów, którzy nabijali im te suby niektóre, więc no to jest trochę, trochę słabo, nie wiem, z tej strony. Więc kurde, no nie wiem, wolałbym chyba zrobić na tym koncie, na jakimś nowym koncie. No, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to polecam zostawić subika, łapeczkę w górę i co? No, i to jest taki szybki, informacyjny film, więc dużo też pewnie osób go nie obejrzy, bo jest długi, znaczy długi, jest stosunkowo długi, a stosunkowo mało informacji na nim jest. I tak, ogólnie jeżeli ktoś czegoś nie ogarnia, mówiłem to już w tamtym filmie, ale mam nadzieję, że jeżeli ktoś to teraz słucha, to to zobaczy. Jeżeli ktoś czegoś nie wie, to piszcie na Discordzie, serio, piszcie, bo naprawdę chcę wam pomóc, chcę pomóc wam uzyskać konta. Dobrze wiem, też dużo widziałem wiadomości od różnych ludzi na różnych Instagramach, na TikTokach, na YouTubie, że dużo osób też właśnie chciało sobie właśnie zagrać w tego nowego właśnie Fortnite'a, w sensie nowy jakby, tę nową wersję, właśnie tą wersję Fortnite'a, że teraz właśnie jest ten nowy ten, jak to się nazywa? Że jest właśnie ten Fortnite, pierwszy sezon, pierwszy rozdział, ten powrót OG sezon i dużo osób chciałoby sobie pograć na swoich oryginalnych, swoich głównych kontach, więc no też chciałbym wam pomóc te konta odzyskać. Jeżeli czegoś nie wiecie albo nie wiem, przychodzą wam cały czas informacje właśnie, że to nie wasze konto, że za mało informacji, to też piszcie, ja wam postaram się pomóc, nie? No. No i w sumie to tylko tyle ode mnie dzisiaj. Jeżeli coś by się jakieś nowe informacje pojawiły, albo nowe jakieś, nie wiem, nowe newsy czy coś, to też wam postaram się jutro powiedzieć, nie?